Witam, dzień dobry moi drodzy. Karty na trzeciego października. Uważam, że to jest super data, żeby się urodzić. Wszystkiego dobrego dla solenizantów, moi drodzy. Piękna data, żeby się urodzić. Robimy karty na trzeciego i sprawdzimy. Praca, dom, co przyjdzie nieoczekiwanie, rezultat dnia, wasza rola jutro przy piąteczku, zdrowie, co macie w głowie, miłość, bym zapomniała o miłości, wiadomość z góry i karta od praktycznej mądrości. I lecimy, moi drodzy. Co tu jutro przy pracy? Tęsknota, oczekiwanie, myślenie raczej o jakiejś, nie wiem, tęsknoty mi się tutaj pokazują. Myślenie o odejściu, myślenie o weekendzie. Hmm. Takie sprawy tutaj przy pracy. Może być taka sytuacja, że w pracy jest jakaś nowa osoba na przykład, albo w pracy dostała propozycję jakaś osoba i wy możecie mieć w głowie myślenie i zastanawianie się, a po co ja tu wtedy jestem? Coś na takiej zasadzie. No, mm, diabeł tu jest przy tej nowej osobie. Albo ta osoba, myślicie, że może was wygryźć, że tak powiem, nieładnie. Macie podejrzenia, że nie wiem, może coś wam się należało, a tu jakaś propozycja, wiecie, ktoś inny dostaje tą propozycję. Może to być osoba młodsza lub może to być osoba młoda. Nowa na przykład, tak? Też. No i możecie się zastanawiać, a co ja tutaj robię? Hmm. A może być też taka sytuacja, że ktoś wam tutaj, nie wiem, proponuje pracę w weekend. Ale wy raczej na to się nie piszecie. No raczej karty pokazują, że a może daliście się nabrać już wcześniej, chociaż niekoniecznie przecież tak zawsze jest, ale te karty pokazują, że mogliście dać się nabrać. Że przyjdziecie do pracy, a potem się okaże, że musicie jeszcze to, jeszcze tamto i tak dalej. Co przy domu?
Tu będziecie strzec jaki grań, jakiś granic na pewno. Tutaj coś się dzieje. O. Może być taka sytuacja, że przy domu są jakieś tajemnice i wy nie, po-, nie mówicie, trzymacie coś w tajemnicy przy domu. Może być nawet taka sytuacja, że będziecie zaprzeczać jakimś faktom. Nawet może być taka sytuacja, żeby tylko się coś nie wydało, żeby tylko się ktoś w czymś nie zorientował. Hmm, chyba że może być jeszcze inna sytuacja, że szlag was trafi, bo okazało się, że była jakaś tajemnica, a wszyscy wiedzieli, tylko nie wy. Dwie opcje. Może być tak, że strzeżecie jakiejś tajemnicy, nie chcecie, żeby się ktoś dowiedział, na przykład co tam się dzieje przy domu, dlatego że no wiecie, no nie ma czym się być może chwalić. Może coś się wydarzyło i nie ma się czym chwalić, tak? Ja myślę, że też pewne rzeczy wolałabym, żeby pozostały, tak, w domu, niż żeby tak wszyscy wiedzieli wszystko. Mm. Ale z drugiej strony może być taka sytuacja, że możecie się dowiedzieć, że była jakaś tajemnica przy domu i yy, może będziecie musieli zaprowadzić porządek, żeby tutaj przywrócić w ogóle jakąś równowagę w waszym domu. Co przyjdzie nieoczekiwanie? No może być tu jakaś sytuacja z dziećmi, plotki, pomówienia, nerwowa, nerwowa atmosfera się może zrobić, może się zrobić nerwowa atmosfera z powodu dziecka, ale też mi tu pokazują się plotki i pomówienia. Jeżeli jutro przychodzą do Was niespodziewanie jakieś informacje, wcale nie wierzcie do końca. Nie wierzcie, moi drodzy, do końca, bo to są takie informacje, które są, mogą być wessane z palca, albo ktoś specjalnie mówi, żeby zobaczyć, jak zareagujecie. A jeszcze zobaczymy czemu, tak? O. Bardzo blisko jest kłótni. Mm. Tu się pokazuje, że jest bardzo blisko. Z powodu tej sytuacji może dojść nawet, słuchajcie, do jakiejś kłótni. Jest bardzo bliziutko kłótni, takiej konkretnej, poważnej. Więc wy jutro możecie być w jakichś takich energiach, słuchajcie, trochę zaprowadza-, zaprowadzania porządku. Może być tak, że coś się dowiecie i wtedy szlag was trafi. Może to dotyczyć jakichś tajemnic, tak? Jaki rezultat tego dnia? No jest okej, moim zdaniem. Trzeba coś, to jest takie myślenie w ten sposób, okej, trzeba coś zacząć od nowa, e, stało się, wydarzyło się, trudno, ja nic w tej kwestii nie robię, po prostu mm, e, trzeba tutaj jakby, nie wiem, poczekać, aż sytuacja się w jakiś sposób wyprostuje. Wcale nie będzie tutaj moim zdaniem jakiegoś wielkiego działania z waszej strony. Bardziej was nerwy poniosą. Hmm. Mimo wszystko widzę, że jest... Stało się i trzeba się z tym pogodzić. Coś na takiej zasadzie, taki rezultat dnia. Jaka wasza rola? Możecie zaprowadzić ład i porządek.
Możecie, moi drodzy. Ta karta mówi, jaka wasza rola? Wy możecie zaprowadzić ład i porządek jutro. Jeżeli faktycznie są jakieś nerwowe sytuacje i tak dalej. No przy was, moi drodzy. Jest tutaj radość, jest słońce. No, możecie wyjść jakby na prostą z całej tej sytuacji i jeszcze wyprostować co niektórych, co, co, co niektórych dookoła was. Hmm. Tylko nie dajcie się ponieść jakby y, takim nerwom, takiej, wiecie, gwałtownej sytuacji, tak? Żeby nie, nie wiem, nie powiedzieć czegoś, coś w tym stylu, bo te karty pokazują, że jesteście w stanie zapanować nad całą tą sytuacją i wyjść z tego jakby, może nie powiem, że bez szwanku, ale jakby wyprowadzić siebie i jeszcze innych z całej tej sytuacji, znaleźć wyjście po prostu. Co w zdrowiu? No, może być jakiś problem, <clears throat> ale to są bardziej problemy nerwicowe moim zdaniem. Nie wiem, krótki oddech, słuchajcie, jakiś ból głowy, coś, jakaś migrena, coś takiego. Te karty pokazują, że może być jutro, że was rozboli głowa, mm, takie bardziej jakby mm, nerwicowe jakieś sytuacje, tak? Czyli nie wiem, krótszy oddech, e, możecie po tej sytuacji tutaj coś będziecie pilnować, coś będziecie strzec, mogą być jakieś nerwy. Może być tak, że będziecie się, nie wiem, rozdygotani trochę wieczorem, mm, albo nie wiem, będzie was głowa bolała, coś takiego. Tu bardziej takie nerwicowe stany się pokazują. No to zobaczymy, moi drodzy, co wy macie w głowie. Chcecie odpocząć od jakiejś sytuacji, chcecie domknąć jakieś etapy i odpocząć po jakichś sytuacjach. Chcecie się przyjrzeć najprawdopodobniej czemuś tak troszeczkę z dystansem. To macie w głowie. Pomyśleć, zastanowić się, co dalej. Hmm. Ale karty mówią o tym, że trzeba coś domknąć, jakieś sprawy. Coś, co jest jeszcze jakby w trakcie, trwa, jest nierozwiązane. Trzeba to domknąć, a potem odpocząć i spojrzeć na to troszeczkę też z jakiejś perspektywy. Tak jakbyście mieli coś zamknąć, żeby przekonać się, a jak to teraz będzie? A jaka będzie reakcja na to, że wy coś zamykacie, coś kończycie na przykład. To macie w głowie. Co w miłości? Decyzje, moi drodzy. Karty pokazują, że sytuacja relacyjna może się mm, odmienić. No, te karty mówią o tym, że może nawet jeżeli byście chcieli, żeby coś się zmieniło, coś nagle się wydarzyło, coś zadziało, jest to możliwe. Tylko karty pokazują, że trzeba podjąć decyzję. Hmm, dać temu szansę, podjąć decyzję. No, tutaj te decyzje wiązałyby się z intymnością na pewno, bo bardzo dużo tutaj jest intymności. Więc, moi drodzy, trzeba by podjąć jakąś konkretną decyzję hmm, i sytuacja może się całkowicie odmienić. Ja uważam, że na lepsze. Tak? Hmm, tylko że no trzeba... <laughs> Tu jest się pokazuje bardzo dużo intymności przy tej miłości. Hmm, że czujecie tak wielki pociąg do kogoś, ktoś do was. No, trzeba by podjąć decyzję. Jaka wiadomość z góry?
Żeby nie przefajnować. Nie daj się ponieść ego. Karty mówią, nie daj się ponieść w ego. Mm. Jakieś takie całkowicie samodzielne działania kierowane przez wasze ego mogą przynieść negatywny skutek. I tu by trzeba było naprawdę na to zwrócić uwagę. Tak? Hmm. Bo jesteście w odrobinę jakiejś iluzji. Możecie na przykład, może wam się wydawać, że jak coś zrobicie, to ta osoba zareaguje tak czy siak. E, ale wcale tak nie musi być. Karty pokazują, że jakieś wasze konkretne decyzje na przykład, albo przede wszystkim mówią, że żyjecie w iluzji, nie dostrzegacie jakiejś prawdy w całej jakiejś sytuacji. I jeżeli macie zamiar ruszyć, zadziałać, e, zmienić coś, ale tak bardzo, no to karty mówią o tym, żebyście uważali, że postępuj ostrożnie, bo możesz stracić. Co my tu mamy kartę na piątek? Wykaż się przywództwem poprzez celowe działanie. Inni oczekują od ciebie nie obserwacji, lecz szybkiej reakcji. Od ciebie będzie zależeć zmotywowanie innych do zaangażowania się. Letarg nie będzie twoim przyjacielem. Przygotuj się na to, że zostaniesz dziś wepchnięty jutro, że zostaniesz jutro wepchnięty w rolę przywódcy. Twoja energia jest potrzebna, działaj. No i te karty mówią, jaka wasza rola. Wy potraficie, karty mówią, że potraficie wyprowadzić, wyjść z jakiejś sytuacji, wyprowadzić faktycznie, znaleźć rozwiązanie jakiegoś konfliktu, czy to przy pracy, czy przy życiu osobistym. No, te karty mówią tak, wy jesteście w stanie wyprowadzić jakąś sytuację na prostą. Tyle, moi drodzy, jeżeli chodzi o piątek. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Do usłyszenia.